Cześć, witaj w kolejnej części vloga Moje pięć minut. Dzisiaj kontynuuję pracę nad konfiguracją, a dokładniej rzecz ujmując nad ustawieniem dźwięku dla poszczególnych bloków Pomodoro, pracy krótkiej i długiej przerwy. pięć minut nad tym spędzę dzisiaj, więc zapraszam. Jak dobrze kojarzę, wczoraj udało mi się test napisać. Test, który ustawiał te dane. Save Sound Settings i to jest ten fragment. No i teraz warto byłoby jeszcze po prostu przygotować e, kolejny i kolejny przypadek, czyli żeby przetestować de facto wszystkie e, tutaj fragmenty e, w tym kodzie i te longi. Więc ten test będzie bardzo szybki. Pytanie, czy opis jest dobry. Long break sound should be updated. Dobrze. Więc skoro e, mogę uruchomić ten test, no to super, będę mógł iść dalej. E, state view. Czy ja w state view coś porobiłem? To jest po prostu... O, jest błąd. Jest błąd. Long break updated, long break sound, long break. A, jest, bo jest błąd, jest long, long break, short break, nazwa. A, literówka była. Dobrze, więc jak mam ten test, to teraz warto byłoby jeszcze ten drugi test napisać. Time Configuration View test, czyli de facto widok, bo ja bym chciał też mieć po prostu możliwość wyświetlenia tych, tych danych, więc e, duplikuję sobie Sound Configuration Test i tutaj e, będę miał po prostu Sound Configuration Test i e, podobnie jak poprzednio te dane pewnie sobie przekopiuję, żeby ich wielokrotnie nie używać, czyli tu sprawdzam, czy publikowany jest odpowiedni, czy tu sprawdzam komendę. Natomiast tutaj mam eventy, eventy, dokładnie rzecz ujmując, czyli na przykład work sound updated z konkretną wartością, czyli to mam tutaj. Może sobie przekopiuję w jakiś szybki sposób, może się uda.
Więc mam taki test. Mam kolejny, kolejną daną, którą będę przekopiowywał, czyli short breaka. Tutaj też mam short breaka. I następny przypadek to new long break. O, dobrze, to jest tutaj. Aha. Niepotrzebnie yy, kopiowałem. Więc sound configuration view test, time configuration restored, to tu zrobimy sound configuration when restored, when all uh, updated block time are updated, when all update block sound are updated. No i teraz mam time configuration view, to będę miał sound configuration view. I tak po prostu chyba we wszystkich innych przypadkach. No i de facto ten sound to będzie przyjmował takie oto wartości, czyli najpierw praca, później krótka przerwa i później długa przerwa. Więc taki widok będzie mi potrzebny. Oczywiście go nie ma, bo go nie było. To ja sobie duplikuję. I tutaj będę miał po prostu wszędzie stringi. Czas mi się kończy oczywiście, no bo jakby było inaczej. E, tutaj mam sound, sound. I tu będą też te wartości domyślne, tak? Mm, tylko nie wiem jakie jeszcze. No i teraz wszystkie time na sound do pozamieniania. Nie wiem, czy to będzie szybka wersja, czy to będzie długa wersja. Czas mi się kończy, więc pewnie dzisiaj tego nie, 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 nie dowiozę. Natomiast warto choć trochę dopisać. Więc tu jest ok, tu jest ok, no i tu jest prawie ok. Bo te eventy po prostu muszę wyciągnąć, żeby je przetestować, ale to już nie dzisiaj. W sumie dobrze, bo dzisiaj udało mi się <laughs> nie przeciągnąć odcinka, ale udało mi się za to dokończyć testy z command i rozpocząć pracę i prawie że ukończyć pracę nad testowaniem widoku dźwięku, tak, które będą wyświetlane. No i w sumie na dzisiaj to już tyle. I też nie będę się więcej rozwodził, bo było to dość proste. I zapraszam na jutro. Cześć!